Cześć, z tej strony Dealer i witaj w prezentacji modyfikacji Reptiles Mod. Dodaje on do naszej gry cztery różne nowe gatunki gadów. Dokładnie, gadów. Naprawdę fajnie zrobionych gadów. Zaraz sami się przekonacie, już tam mogliście zobaczyć, coś tutaj chodziło. Tak czy siak, przed samym zaprezentowaniem powiem ci parę słów. Wbij na fanpage'a, bo jest was tam za mało, a jest was dużo na YouTubie, za mało na fanpage'u, więc zmieńcie to, wbij teraz na fanpage'a i zalajkuj, okej? A ja będę już teraz prezentował, więc pierwszym mobem, który jest dodany do naszej gry, jest gigantyczny żółw, Giant Turtle. Występuje on w trzech różnych odmianach, nie mogę teraz zespawnować tej zielonej odmiany, to jest odmiana zielona i jest moim zdaniem najładniejsza z tych wszystkich trzech. Posiada on fajne właściwości dosyć, jest on neutralny, posiada 12 życia, możemy na nim usiąść i on wtedy po prostu chodzi jak chce, my nim nie sterujemy, po prostu siedzimy na nim i fajnie wyglądamy. Tak czy jak po zabiciu, co jest bardzo ciekawym pomysłem, po prostu zostawia on skrzynkę. Nie wypada nic z niego, zmienia się w skrzynkę, co jest epickie naprawdę. Dobra, kolejnym mobem jest jest oczywiście Komodo Dragon. O Boże, co tutaj bije się? Okej, chyba zginęło już to coś, co ginęło, czemu lak był. Okej, Komodo Dragon jest agresywnym mobem i ma naprawdę świetny język. W sumie żałuję teraz. Szkoda, że nie dodano dźwięków do tego moda, naprawdę, żeby te wszystkie jakieś mobki robić takie prawda? Nie uważam, że to byłoby ciekawsze, dużo ciekawsze, ale tak czy jak ta animacja języka jest po prostu boska i wielki szacun dla twórcy, że takie coś zrobił, więc Komodo Dragon chyba się respi w jednym gatunku, z tego co widzę. Posiada on 20 serduszek, czy 10 serduszek, 20 punktów życia. Po zabiciu wypada z niego sfermentowane oko pająka, z tego co kojarzę, tam daj się zabić. Nie wypadnie z siebie, tak. Sfermentowane oko pająka bądź parę oczu. Jest on agresywnym mobem i potrafi nas zatruć na 20 sekund. O mój Boże, nie bij tego żółwia, nie bij! Nie, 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 nie. To był dobry żółw i... Dobrze żyjesz, żółwiku. Masz jedno serduszko jeszcze tylko. I widzicie? Tam w rogu macie napisane, że jest on zatruty właśnie przez te paręnaście sekund. Okej, kolejnym mobem jest Nie, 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 nie! <gasps> Zabiłeś go, skurczybyku. Dobra, kolejnym mobem jest najbardziej agresywny, najbardziej niebezpieczny mob, zdecydowanie. Krokodyl. Tum, tum, tum. Występuje on w dwóch odmianach. To jest akurat ciemniejsza odmiana, ale jest też jaśniejsza. Gdzie jest jaśniejsza? O, to jest jaśniejsza, idealnie. <clears throat> Posiada on 30 serduszek, co ja mówię? Chyba to jest tyle, co gracz i właśnie chyba się będą biły. Nie, nie, nie bijcie się, nie bijcie się, nie, nie, wiem, że krokodyl zwycięży, ale o Boże, wszystkich zabiłem. Okej, jest on, jak mówię, agresywny, możemy go... O, ktoś mi pisze na Skype'ie, naprawdę. Jest on agresywny, możemy go spotkać na bagnach i po prostu jest zły. Nie lubimy go, nie lubimy sio i wypada z niego skóra, jak możecie zauważyć. Ostatnim już mobem jest lizard, czyli jaszczurka. Występuje ona w trzech odmianach bodajże, chyba taki ciemniejszy i taki, o dokładnie, w trzech odmianach i jest naprawdę dosyć śmieszna, dlatego że po uderzeniu jej po prostu ucieka, bo nawet przed uderzeniem ucieka, ucieka, nie uciekaj, daj się zabić, nic jej nie wypada chyba, albo skóra, nie, chyba nic nie wypadało z niej. Ciągle się mylę, sorki, ale mam słabą pamięć strasznie, zwłaszcza jeżeli, tak, nic, a nie, wypada z niej skóra, może wypaść z niej skóra, może nic jej nie wypaść, ale jest naprawdę spoko i też fajny jest jej model. Pełni się z tego co pamiętam na Pustyni i w sumie to by było tyle na dzisiaj z tego moda. Jeżeli chcesz więcej prezentacji modów, zostaw kciuka w górę, wbij na fanpage'a, jak już ci mówiłem na początku filmu. To jest naprawdę obowiązkowe, nie żartuję, bo się bardzo zdenerwuję, jak nie będzie tam dużo lajków, ok? Będzie bardzo niedobrze, ok? Ja w sumie teraz mam ferie, więc myślę, że filmiki będą się pojawiały częściej. Przez pierwszy tydzień będę w domu, przez drugi gdzieś tam wyjadę, już nie mówię wam gdzie, bo nie mówię. I słyszymy się w kolejnych filmikach, które, jak mówię, będą się teraz pojawiały częściej, więc siemka, do usłyszenia.